Mówisz to na podstawie tego właśnie misji, która została tobie przydzielona przez istoty pozaziemskie, tak?
Nie moja dusza się podjęła tej nie, to nie, nazwijmy ich ludźmi. Ludźmi, ale z wyższego wymiaru.
Dobrze. Czy w jakiś sposób oni się materializowali?
Ależ tak. Ależ tak. Irma powiedziała, że było trzech u niej domu w kapturach.
Tak?
Przyszli fizycznie przedstawić się. Poza tym tak, jest tego typu problem, który ci wyjaśnię później, dlaczego pewne rzeczy nie może być. Natomiast sprawdzę, ilu jest ich działających między nami.
No dobrze, jeszcze mam takie pytanie dotyczące ezoteryki. Czy pewna kwestia, <clears throat> Jezus ostrzegał, żeby nie wchodzić w kwestie takie, które nie do końca znamy lub <coughs> mamy możliwości.
Rafał, poczekaj, poczekaj, przepraszam. Od tego zacznijmy, że 40% Biblii jest tylko prawdziwe. Istotne rzeczy, jak Księga Henocha, którą można znaleźć, pokrywano informacje o tym, kto spowodował inkarnację, bo to nie jest naturalna rzecz, że inkarnacje są, to nie powinno być. Myśmy przyszli na ziemię, żeby żyć jednym, drugim wcieleniem. Ważna informacja dla wszystkich ludzi. Jak to się wszystko skończy, wszyscy ludzie będą młodzi. My odmłodniejemy. Mężczyzna będzie miał optymalnie 20, 22, 3 lata, kobieta będzie miała 20, 21. Taki będzie wiek biologiczny wszystkich. Proces odmładzania się rozpocznie za około 2,5 miesiąca. Za około 2,5 miesiąca ludzie zaczną młodnieć. Ci, którzy przetrwają to wszystko oczywiście, bo takie wibracje będą wysokie, że parchy i wszelkie typu energie zostaną wymazane. Jeżeli ktoś ma za dużo energii parchackiej w sobie, no to niestety, ale bye bye. Jeszcze won do czwartego wymiaru, tam dalej trzeba będzie inkarnować.
Dobrze. Marku, co byś chciał teraz powiedzieć Polakom, rodakom, Słowianom dotyczące właśnie twojego...
A propos Słowian, no my mamy tutaj najważniejszą funkcję do wykonania w tej chwili. Rosjanie, Polacy, Bułgarzy, Czesi, Słowacy. Nas jest najwięcej tutaj awatarów właśnie w tych krajach. Myśmy zostali wybrani. To nie jest przypadek, że ty czy ja zajmuję się tymi tematami. Gdziekolwiek nie pojedziesz, mało kto jest na tyle odważny, żeby mówić o żydostwie. Boją się tego, a szczególnie na Zachodzie. To jest po prostu przerażające.
Dobrze, dziękuję za rozmowę.
Ja dziękuję. Ja myślę, że ciąg dalszy będzie niedługo. Sprawdzę, ilu parchów przy nas dzisiaj nas tutaj sprawdzało. Tutaj jest dziesiątka. Obserwowało nas 31 parchów.
O, dobra.